Siema, siema, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, słuchajcie, i dzisiaj w ogóle na początku, słuchajcie, wesołego nowego roku, bo słuchajcie, mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, słuchajcie, jest to pierwszy mój film w tym, no, słuchajcie, w nowym roku. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj pokażę wam coś naprawdę, naprawdę specjalnego, moi drodzy. Dzisiaj pokażę wam prawdziwego, zakazanego peta, słuchajcie, którego ktoś odkrył w Pet Simulatorze X, słuchajcie, naprawdę nie uwierzcie, co to, słuchajcie, będzie, bo jest to, moi drodzy, coś tak dziwnego i tak, moi drodzy, troszkę takiego niewiarygodnego, że naprawdę, słuchajcie, zobaczcie to na własne oczy i napiszcie w komentarzu, co w ogóle, co o tym sądzicie, bo naprawdę będzie bardzo gruby odcinek. I pamiętajcie, żeby teraz koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napisać w komentarzu pod tym filmem wasz nick z Robloxa. Słuchajcie, ponieważ jest cały czas nowy konkurs na, słuchajcie, North Pole Wolf. Naprawdę fajne pety, słuchajcie. Jeszcze może coś, słuchajcie, tam dorzucimy, więc pamiętajcie, żeby koniecznie wziąć udział w konkursie i wbić nasz Discorda oraz, moi drodzy, na Instagrama i grupę w Robloxie. Słuchajcie, link w opisie, naprawdę są mega fajne rzeczy, słuchajcie, tam też w ogóle na Discordzie jestem ja, więc możecie, słuchajcie, ze mną pogadać. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie dzisiaj pokażę wam prawdziwego, zakazanego peta, słuchajcie, którego ktoś odkrył w Pet Simulatorze, słuchajcie. Nie mam pojęcia, słuchajcie, jak to zostało stworzone, ale sami zobaczycie, moi drodzy, co to takiego jest, słuchajcie. I w ogóle, moi drodzy, na pewno, słuchajcie, nie zawiedziecie się, więc pamiętajcie, żeby obejrzeć ten odcinek, słuchajcie, do końca i zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, ale na samym początku, słuchajcie, opening i wróżba odcinka, słuchajcie, lecimy sobie, słuchajcie, do Christmas eventu, więc lecimy, torpeda! No i słuchajcie, moi drodzy, mamy nowy rok, więc słuchajcie, może Preston postanowił, że a Jeremi, może wreszcie będziesz miał szczęście, więc słuchajcie, zobaczymy sobie, więc idziemy, słuchajcie, sobie do nowego jajka, znaczy w sumie do starego, ale takiego nowego jajka, słuchajcie, i czas je otworzyć, więc uwaga, moi drodzy, odpalamy sobie, słuchajcie, nasze ekskluzywszy, czyli, moi drodzy, odpalamy sobie, wiadomo, słuchajcie, nasze tutaj ulubione ekskluzywszy, czyli, słuchajcie, super lucky, ultra lucky, wszystko generalnie, żeby nam coś fajnego wypadło z tego, bo jest szansa, że coś nam wypadnie. W każdym razie, wow, ej, jaki ktoś ma fajny, słuchajcie, skin, co to jest jakiś lodowy skin, zobaczcie, ej, fajny jest, ej, naprawdę, pozdro. W każdym razie, moi drodzy, dobra, czas w takim razie otworzyć jajka, więc Preston, proszę cię bardzo, mamy nowy rok, to jest moje pierwsze jajko w nowym roku, więc bardzo cię proszę, Preston, abyś naprawdę, abyś coś dał. Ej, ej, widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Czy wy to właśnie widzieliście? Ej, czy wy to widzieliście, moi drodzy? Co to właśnie było? Ej, właśnie wypadł nam mityk, słuchajcie, jako pierwszy pet w nowym roku, słuchajcie, co się właśnie stanęło? Wow, nawet ktoś tu pisze, brawo, mityka wydropiłeś, ej, dzięki. Czy wy to widzieliście? Pierwszy pet, słuchajcie, w nowym roku, po, po, po moi drodzy, serii porażek z openingu, słuchajcie, wreszcie mamy mityka, w ogóle, a, tutaj ktoś nic nie wydropił, ale też może mu się uda. Napisałem, słuchajcie, musisz próbować, w końcu się uda, słuchajcie, ale naprawdę dzięki Preston, ty chyba na pewno mnie słuchasz, na pewno co tutaj gadam. W każdym razie, dobra, słuchajcie, otworzymy sobie jeszcze trzy jajka, ale naprawdę, moi drodzy, pierwszy opening jajka, słuchajcie, i mam jeszcze legendę w ogóle w tym roku, co jest grane, ej, naprawdę, moi drodzy, dzisiaj mamy jakieś ultra szczęście, naprawdę, moi drodzy, słuchajcie, dobra, w każdym razie na razie, słuchajcie, przystaniemy i słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj pokażę wam coś, co naprawdę, słuchajcie, ogólnie was szokuje, ponieważ, moi drodzy, jak pewnie wiecie, słuchajcie, to słuchajcie, mamy Nowy rok, a prawdopodobnie, słuchajcie, strefa Christmas niedługo, słuchajcie, już będzie usunięta, ale moi drodzy, pokażę wam, moi drodzy, w ogóle tak to, słuchajcie, tak troszkę nie w temacie wam mówiłem, ale taka ciekawostka, słuchajcie, w każdym razie, moi drodzy, w ogóle pamiętajcie też o tym, że można zrobić, słuchajcie, nowe hoverboardy, które naprawdę, słuchajcie, trudno zdobyć niektóre, ale naprawdę, moi drodzy, zobaczcie, trzeba zrobić wszystkie na przykład questy tutaj, więc trzeba koniecznie robić, słuchajcie, te questy właśnie na te hoverboardy. W każdym razie, moi drodzy, aha, mam trade'a. O, ktoś ma Festive Cata, słuchajcie, huge Festive Cat, zobaczcie. O nie, to jest huge Festive Cat, dziękuję bardzo, dostałem właśnie huge Festive Cata. Dzięki. Ej, właśnie dostałem od kogoś, słuchajcie, huge Festive Cata i to serio. Dobra, moi drodzy, w każdym razie, moi drodzy, pokażę wam teraz coś, słuchajcie, parę rzeczy, w które totalnie nie uwierzycie, słuchajcie, ale na samym początku, moi drodzy, zanim pokażę wam zakazanego peta, słuchajcie, pokażę wam to i zobaczcie, co to jest w ogóle. Więc, moi drodzy, mamy kogoś tak R F G, kto nagrał, słuchajcie, hi-, że ktoś, słuchajcie, wykorzystał sekretny kod na Rainbow Huge Santa Pausa, słuchajcie, w Pet Simulatorze i zobaczymy, słuchajcie, o co z tym chodzi. Więc, moi drodzy, zobaczmy, o co, słuchajcie, z tym może chodzić. Mamy tutaj, okej, mamy tutaj szalony wideo, słuchajcie, w każdym razie, dobra, zobacz, mamy w takim razie, mamy w takim razie, okej, mamy kogoś, kto, słuchajcie, ma tutaj oczywiście exclusive shop i, moi drodzy, zdaje się, że będzie redeemował kod, zobaczmy, będzie redeemował kod i wpisuje, moi drodzy, Huge Santa Paws, aha, i co teraz? Eee, A, aha, słuchajcie, successfully redeemed the secret code plus jeden Rainbow Huge Santa Paws, że co? E, aha, słuchajcie, kod na Huge Rainbow Santa Paws to jest trochę dziwne, słuchajcie, i co, po prostu on go dostanie, czy jak, słuchajcie? To, gdzie on, słuchajcie, go dostanie w ogóle, czy, czy on ma go? Aha, i te, co teraz, słuchajcie? A każdy, żeby wiedział, że... A, visual hack, spoko. Aha, słuchajcie, to nieźle, słuchajcie, visual hack. Aha, moi drodzy, ja myślałem, <laughs> słuchajcie, no to jest visual hack, coś naprawdę niezły visual hack, słuchajcie, zrobił. A teraz, moi drodzy, zanim pokażę wam jeszcze zakazanego peta, słuchajcie, to zobaczymy sobie jeszcze coś, co, moi drodzy, jest mega, mega dziwne, słuchajcie. Coś, moi drodzy, co, czego się pewnie, słuchajcie, nie spodziewacie, bo ktoś, słuchajcie, zrobi najdziwniejszego fuse'a, jakiego zobaczycie, słuchajcie, w życiu. Mamy, słuchajcie, tutaj kogoś takiego jak Huge W, słuchajcie, kto fuzuje, słuchajcie, trzy Signature Big maskoty i zobaczcie, co z tego wyjdzie. Mamy tutaj, wiadomo, rok dwa tysiące dwudziesty drugi, słuchajcie, też jest nowy film, jest tutaj Happy New Year, dziękujemy ci bardzo, Huge W. W każdym razie, moi drodzy, zobaczmy w takim razie, co wyjdzie z tego dziwnego fuse'a. Słuchajcie, po to są, słuchajcie, maskotki, które dostaje się ogólnie z tego, że wejdzie się do grupy chyba Big Games, moi drodzy, albo tam na Discorda, coś takiego, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, właśnie mamy tutaj trzy big maskoty, które, słuchajcie, nie wiem sobie, za signature, słuchajcie, maskoty i nie wiem za bardzo, słuchajcie, za co one były, właśnie nie pamiętam dokładnie, ale moi drodzy, zobaczmy coś tam, jakie sfuzujemy, moi drodzy, bo to jest mega dziwna sprawa. To są pety, słuchajcie, które są takie dawane jednorazowo i zobaczymy, słuchajcie, co teraz wyjdzie, jak się sfuzuje. Więc zobaczmy, moi drodzy, co takiego mu wyjdzie tutaj. Aha, słuchajcie, ej, mamy, co to jest? To jest w ogóle ekskluzyw, słuchajcie, ej, zobaczcie, mamy tutaj chyba Rainbow, słuchajcie, Signature maskota, chyba tak, zobaczcie, chyba Rainbow Signature maskota, dokładnie tak, moi drodzy. No i zobaczcie sobie, tak szybko dosyć niszczy, słuchajcie, jak na takiego małego peta, słuchajcie, i takiego dosyć słabego. W każdym razie fajna sprawa. Słuchajcie, nie widziałem nigdy, słuchajcie, żeby ktoś fuzował, słuchajcie, te pety Big Games, słuchajcie, które są tam za dołączenie do jakichś tam grup i tak dalej, słuchajcie, to one są bardzo limitowane. W każdym razie, moi drodzy, przejdźmy teraz, słuchajcie, do zakazanego peta, słuchajcie, czyli, moi drodzy, do czegoś, czego, w co naprawdę, słuchajcie, nie uwierzycie. Coś, moi drodzy, co jest najbardziej tajemniczą rzeczą, jaką widziałem ostatnio, słuchajcie, w Pet Simulatorze.
Zobaczcie teraz, moi drodzy, na to. Mamy, słuchajcie, tutaj kogoś takiego jak Sonsa i zobaczcie, moi drodzy, co to w ogóle jest. I moi drodzy, napisał właśnie, że ktoś mu podesłał, słuchajcie, huge nooba. Co to jest? Zobaczcie, huge noob, słuchajcie. I co to, moi drodzy, jest? Zobaczcie, to jest prawdziwy jakiś pet, który wygląda jak wielki noob, który, słuchajcie, biega za, za słuchajcie, graczem i jest faktycznie takim jakby troszkę huge catem, tylko że jest huge noobem. I jakim cudem w ogóle to istnieje, słuchajcie? I mamy tutaj huge cata, huge pumpkin cata, huge Pegasusa, a to jest Megasusa. Ej, to był huge Megasus! To nie był Pegasus, to jest Megasus, o nie, słuchajcie. Huge Festive Cat, huge Santa Paws. Zobaczcie na to, huge noob, moi drodzy, nie wiem jakim cudem w ogóle kto to jest, bo to jest, słuchajcie, filmik, gdzie ktoś ma go w grze, słuchajcie. Nie mam bladego pojęcia, jakim cudem ten ktoś ma go w grze, słuchajcie. Jakim cudem on go zdobył, więc moi drodzy, aha, tutaj subskrypcje, okej, zobaczcie, moi drodzy, jakim cudem ten ktoś, zobaczcie, jak wygląda w inventory, zobaczcie, faktycznie to jest ekskluzyw. Zobaczcie, moi drodzy, że to faktycznie jest, jakim cudem to jest w inventory, słuchajcie. Jakim cudem, słuchajcie, ktoś go ma, zobaczcie, jak on w ogóle wygląda, co to jest w ogóle, słuchajcie. I nie ma, moi drodzy, bladego pojęcia, jak, słuchajcie, zdobyć tego huge nooba, ani czy on w ogóle jest prawdziwy, słuchajcie, ale właśnie na tym filmie ktoś autentycznie miał go w grze i po prostu sobie z nim biegał, słuchajcie, i po prostu, i po prostu, słuchajcie, miał go i biegał sobie z nim i wykorzystał, i on miał go, słuchajcie, w E Q jeszcze, więc albo to jest, słuchajcie, mega dobry fotomontaż, albo, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, co to jest, w ogóle mamy jakiegoś trade'a, słuchajcie, ale moi drodzy, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, moi drodzy, bo może, wow, jaki pecik, ej, Alien Parasite, słuchajcie, no ja nie mam co dodać, słuchajcie, bo nie wiem, w sumie mogłem dać, ale nie, słuchajcie, nie, nie, za, za to się nie wymienię, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie nie mam bladego pojęcia, jakim cudem, słuchajcie, ten ktoś miał tego huge nooba, słuchajcie, ani jak go zdobyć, ani, słuchajcie, skąd on się wziął, ale napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, co wy uważacie o tym, słuchajcie, huge noobie oraz, moi drodzy, czy według was ten pet, moi drodzy, powinien zostać dodany do gry, bo według mnie, moi drodzy, jeżeli go w końcu nie ma, albo jest, nie wiem już sam, to, moi drodzy, naprawdę Preston powinien go dodać, bo to jest, moi drodzy, mega fajny pet, mi się mega podobał, słuchajcie, huge noob, to by pasowało, słuchajcie, do mnie, bo ja jestem w sumie takim trochę noobem w tą grę, ale moi drodzy, dajcie znać, słuchajcie, w komentarzu, co wy o tym sądzicie, moi drodzy, pójdziemy sobie tutaj na shopa na razie, bo wiem, słuchajcie, otworzymy sobie jeszcze jedno jajko, sorry, moi drodzy, wrócimy zaraz do Christmas, słuchajcie, strefy, otworzymy, słuchajcie, sobie jeszcze ostatnie jajko, więc uwaga, otwieramy, może będzie, słuchajcie, jakiś mityk, więc uwaga, moi drodzy, co nam wypadnie i uwaga, mamy, a nie, Festive Elfa, słuchajcie, dobra, dobra i tak. W każdym razie, moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, więc elo, cześć, papa, ja się z wami żegnam, no i moi drodzy, no ten, słuchajcie, ten noob to prawdziwy, słuchajcie, zakazany pet, bo słuchajcie, to nie powinno być w ogóle, w każdym razie, elo, cześć, papa i siema.